Witam serdecznie Państwa. Proszę Państwa, za parę dni, to jest 25 czerwca 2022 roku, to jest w sobotę najbliższą, o godzinie 12, przed kancelarią premiera, Aleja Ujazdowskie w Warszawie, pan Marcin Bustowski wraz z nami, bo chodzi o to, żeby jak najwięcej nas było, ludzi, którzy jesteśmy poszkodowani przez system pod każdym względem, zarówno podatkowym, ale przede wszystkim zdrowotnym, ponieważ firmy, które, bo to zagraniczne firmy, które działają na terenie Polski, trują nas, trują po prostu nas, a my nieświadomi, ci co są nieświadomi, trują nasze dzieci, sami siebie, swoich rodziców zatrutym jedzeniem. Więc zapraszam serdecznie w imieniu pana Marcina Bustowskiego, aby się spotkać właśnie, przypominam, w najbliższą sobotę, 25 czerwca 2022 roku o godzinie 12 przed kancelarią premiera, Aleja Ujazdowskie. Następna rzecz. Też tego samego dnia, w sobotę, o godzinie 15 w Warszawie, na placu na Rozdrożu przy pomniku Romana Dmowskiego rozpocznie się tak zwany Marsz Roman Dmowski na Zamek. Jest to bardzo dobra inicjatywa między innymi Telewizji Narodowej doktora Eugeniusza Sendeckiego oraz dużej ludzi przyjaciół Polski, w tym między innymi kamratów oraz zwykłych obywateli, tak jak ja. Proszę Państwa, przeraża mnie tylko jedna myśl. Jeżeli na tym spotkaniu będzie pan Braun, który nic dobrego nie zrobił dla nas, tylko się lansuje, to przepraszam, to ja w czymś takim nie wezmę udziału. Nie mam zamiaru uwiarygadniać pana Brauna, Grzegorza Brauna. I każdy, kto go uwiarygadnia, dla mnie jest niewiarygodny. I niezależnie jakie ma zasługi dla kraju. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Chętnie się z Państwem spotkam. Porozmawiamy, pójdziemy razem, ale nie pod fałszywym przywództwem. Pozdrawiam.